Hej wszystkim, z tej strony Kate i tak, mamy drugi zwiastun Króla Lwa. Ja ledwo co zdążyłam wrócić z pracy i od razu usiadłam do nagrywania, ponieważ to, ile osób mi napisało, jak byłam w pracy, że jest drugi zwiastun Króla Lwa, to jest po prostu szok. I wy mi tego nie musicie pisać, bo ja to wiem. Ja dostaję powiadomienia, więc jakby spoko, ale tak, jest i jest wersja z napisami, i jest wersja z dubbingiem, więc obejrzymy sobie obie, bo no przede wszystkim to chcę obejrzeć z napisami, ale dubbing też chcę sobie sprawdzić. Tak więc, no co, nie będę przedłużać, bierzmy się za oglądanie. Tak.
Life's not fair, is it, my little friend? While some are born to feast, others spend their lives in the dark, begging for scraps.
Ej, w ogóle to jest Skaza? Serio? Boże, jaki on jest do siebie niepodobny. O nie! Znaczy, ja wiem, że w naturze lwy chyba nie występują z takimi czarnymi grzywami, jak Skaza miał, nie? Ale... O nie! <laughs> Znaczy, jakby mały Simba i mała Nala są po prostu przesłodcy, ale ten Skaza tak... No nie wiem, średnio.
Everything you see exists together in a delicate balance. While others search for what they can take, a true king searches for what he can give.
Run away, Simba, and never return.
Ten Pumba w ogóle, Boże drogi. Nie powiem wam, że ja jestem tak strasznie rozdarta, bo z jednej strony to wygląda super, mega realistycznie i w ogóle efekty specjalne takie, że wiecie, Oscar na 100%, a nawet na milion. Ale z drugiej strony tak jakby po co to? Tym bardziej, że większość scen tu jest 1 do 1 z animacji, więc no lepiej jak to było narysowane, niż przekładać to na wersję realistyczną, w pełni komputerową. Jakoś, no nie wiem, mam mieszane uczucia, tym bardziej, że ten Pumba <laughs> jest w ogóle tak głupio. Nie.
You must take your place in the circle of life.
W ogóle co ta obsada w tym filmie to jest jakiś absolutny kosmos, nie? Ta Beyoncé tutaj. <laughs> No, kurczę, ta obsada... Sztosik. Mam nadzieję, że to w polskich kinach będzie z napisami, bo po prostu... Bo chociaż Księga Dżungli była u nas z napisami, więc może Król Lew też będzie. Zobaczymy.
We moe, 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 we moe.
Nie, <laughs> nie, ale Boże, jak mi się ten Pumba nie podoba. Rany. Okej, dobra, to zobaczmy sobie ten dubbing. Ciekawe jest to, że wersja z dubbingiem jest krótsza o 10 sekund. Ciekawe, co wycięli. Zobaczymy. Czy to jest dokładnie to samo, tylko chcę sobie ten dubbing sprawdzić po prostu.
Świat nie jest sprawiedliwy. Prawda, mój mały? Jedni jedzą do syta, inni spędzają życie w ciemności,
Nie mogę z tym skazą, naprawdę.
żebrząc o resztki.
Wszystko, co widzisz, zawdzięcza swe istnienie kruchej równowadze.
Ale ten Zazu w ogóle... Bo to jest Zazu, nie? Na pewno. <laughs> Też taki niepodobny do siebie. Znaczy, nie wiem, na jakim ptaku był wzorowany Zazu w animacji, ale... Okej.
Większość chciałaby tylko brać, ale dobry władca zawsze stara się dawać.
Okej, w sumie możemy sobie pominąć.
Już nigdy nie wracaj.
A.
Już nigdy.
Bo tu za wiele nie mówią, nie?
Musisz zająć swoje miejsce w kręgu życia. Król Lew.
A, <laughs> okej. Wycięli obsadę. Polskim dubbingiem się nie chcą chwalić najwidoczniej. Ale dobra, no dobra, tutaj już do końca będzie to samo. Czyli tak, wycięli sobie 10 sekund chwalenia się ludźmi, którzy podkładają głos. <laughs> Przyznam szczerze, że ten polski dubbing też zapowiada się całkiem spoko.
Chociaż ja i tak wolałabym obejrzeć wersję z napisami mimo wszystko. Ale no, okej. Tak mam wrażenie nawet, że faktycznie ten Skaza ma lepszy głos w polskiej wersji. Jakoś tak mi się bardziej mi pasuje do niego. Też i tak, no kurde, te lwy takie realistyczne mega, które mówią i śpiewają, wyglądają po prostu dziwnie. I w ogóle koty szaleją z tyłu, bo się cieszą, że wróciłam do domu. Dopiero co? <laughs> A ja siadam i nagrywam, nie? Tak więc no co ja wam mogę powiedzieć? No, przeszkadza mi to trochę, że naprawdę połowa tych scen to jest 1 do 1 z animacji i słyszałam, że podobno w tym filmie ma być trochę więcej wątków dodanych, których w animacji nie było, ale no nie wiem, no zobaczymy, jak ten film trafi do kin, ale no, ten Pumba wygląda strasznie, Skaza też jest do siebie niepodobny. Może w całokształcie, w całym filmie Skaza bardziej mi przypadnie do gustu, bo on nie wygląda źle, tylko nie jest do siebie podobny, nie? No ale z drugiej strony to też nie ma sensu, żeby to było wszystko dokładnie identyczne. Chociaż Simba jest przepiękny. To musicie przyznać, że mały Simba jest tak przeuroczy, przekochany, przesłodziutki w ogóle, że na niego na pewno będzie się miło patrzeć. <laughs> Więc no, dajcie znać, co sądzicie, bo ja mam naprawdę mieszane uczucia i tak naprawdę czuję, że to tak bez sensu, żeby to było. Ale okej. No muzyka jest fajna jakby, ale to jakby nic zadziwiającego, więc to tyle, no nie będę przedłużać. Co ja wam mogę więcej powiedzieć? No nic, tak więc piszcie, co tam sądzicie. No ja tak, no, ale i tak pójdę na to do kina. Standardowo, nie? Tak więc dajcie znać, jeszcze zapraszam do oglądania innych moich filmów, subskrybowania, dawania łapek w górę i takich tam pierdółek. No. I do następnego filmu. Pa, pa!